Jeleniogórzanie otrzymali kwiaty za elektroodpady.
Ja dostałem wrzosa za baterię.
W zamian za co?
Fani muzyki country w Jeleniej Górze nie zawiedli.
Od ludzi była bardzo szczera, fajna energia. Dziękujemy bardzo.
Niektórzy wyjeżdżając na wakacje pozbywają się swoich pupili.
Znowu się to dzieje i ciągle, codziennie mamy telefony.
Dzień dobry Państwu, jest 19 sierpnia, poniedziałek. Kamila Krawiecka-Bryl, rozpoczynamy serwis informacyjny. 17 sierpnia na Placu Ratuszowym w Jeleniej Górze odbyła się kolejna edycja festynu rodzinnego Akcja Segregacja, którego celem była edukacja poprzez zabawę. Jeleniogórzanie jak co roku nie zawiedli i licznie wzięli udział w różnego rodzaju konkursach i zabawach przygotowanych z myślą o nich. Mieszkańcy Jeleniej Góry i okolic, ale także turyści podczas festynu rodzinnego Akcja Segregacja, który odbywał się 17 sierpnia na Placu Ratuszowym, wykazali się sporą wiedzą z zakresu segregacji, biorąc udział w różnego rodzaju konkursach i zabawach. Odbył się m.in. rzut surowcem.
Jest! Wielkie brawa dla pani!
Co pani sądzi o takiej edukacji przez zabawę?
Bardzo dobra, bardzo pomyślna.
Warto wystartować dla zabawy i dla wygranej, jak się okazuje.
Ci, którzy wykazali się największą celnością, otrzymali nagrody. Na placu ratuszowym tego dnia rozstawiony został także mobilny PSZOK. Kolejka do niego była naprawdę długa. Ten, kto oddał zużyty sprzęt w ramach akcji Kwiaty za elektroodpady, otrzymał piękne, kolorowe sadzonki.
Ja dostałem wrzosa za baterię.
W zamian za co? Dlaczego Państwo zdecydowali się wziąć udział w akcji?
Bo jest okazja pozbyć się starych, starych klamotów, także jak najbardziej.
A jednocześnie lepsza taka możliwość w jednym celu wszystko złożyć, niż gdzieś ludzie później po jakichś tam ukrytych miejscach to lokalizują.
Staramy się uczyć odnośnie na czym ma polegać ochrona środowiska, na czym ma polegać segregacja odpadów i w jaki sposób powinniśmy zadbać o środowisko, bo to tylko my możemy zadbać o nie, bo nikt inny za nas tego nie zrobi.
Odbył się także quiz z wiedzy o segregacji odpadów. Można było sprawdzić swoją wiedzę także w praktyce na stoisku Urzędu Miasta Jelenia Góra.
Fusy po kawie to bym wysypała do biologicznego, a folię bym dała tutaj.
Tak. Jak co roku uczymy mieszkańców Jeleniej Góry segregować odpady. Mówimy, do jakich pojemników wrzucamy odpowiednie surowce. Mamy przygotowane odpady, które są na ten cel czyste i zabezpieczone.
Dzieci i dorośli wyrzucają do poszczególnych pojemników te przygotowane śmieci.
A na najmłodszych czekały także ciekawe warsztaty w strefie małego majsterkowicza Castoramy. Wykonywali oni m.in. ekologiczne torby.
Zaczynamy od skręcania tacuszek dla rodziców na kawkę, herbatkę albo coś innego. Drugie stanowisko to jest nasz pokój marzeń. Na deseczce można pomalować, poprzyklejać specjalnymi farbkami. I ostatnie stanowisko, które cieszy się największym wzięciem, malowanie toreb, które są oczywiście ekologiczne.
Bo plastików nie zabieramy i nie kupujemy.
Nie, fu, plastik jest niefajny.
Tak, tylko ekologia, czyli drewno w tym przypadku. Proszę bardzo, a segregujesz odpady?
Tak. On wie, do jakiego wszystko.
Babcia cię nauczyła?
Babcia, mama i prababcia.
Scena także tętniła życiem. Najmłodsi mieli okazję obejrzeć spektakl zatytułowany Rajska Wyspa.
Czy ty, droga Irenko, nie zauważyłaś, że od dłuższego czasu na naszej polanie panuje taka tego dziwna mgła?
No, tak. <laughs> Ale ona przecież nie jest groźna. I ja to ją nawet lubię. Jest taka romantyczna.
Skąd, Irenko? Ludzie tutaj piszą, że to żadna tam romantyczna mgła, tylko groźny dla zdrowia, trujący smog.
Organizatorem festynu rodzinnego Akcja Segregacja było miasto Jelenia Góra oraz telewizja Dami. W minioną sobotę Jelenia Góra była także stolicą country. Na scenie królowali Gabrysia Mycielska, Tomasz Szwed, zespół Droga na Ostrołękę. Piknik country pod Śnieżką jak co roku przyciągnął do Jeleniej Góry miłośników tego gatunku muzyki.
Za co pani kocha country?
Za muzykę, za rytmiczność, za tańce liniowe.
Kiedy pana przygoda z country się rozpoczęła?
O, to już 10 lat temu. Jak w Olsztynie właśnie powstał pierwszy festiwal Czyste Country i tam pierwsze spotkanie z country i następnie już tutaj przez te 10 lat wciągamy się w to.
Szczególny zespół któryś panu dzisiaj gra w duszy?
No, droga na Ostrołękę. Za nimi to już jedziemy naprawdę.
Wciąż go kocha, permanentny stan, dobę już od roku dzieli na dwa.
Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich telewidzów telewizji Dami. Zapraszamy bardzo serdecznie tutaj co roku na piknik countryowy do Jeleniej Góry. Oprócz tego, że można się świetnie bawić, to można fajnie zjeść, bo grochóweczka jest palce lizać.
Said I wouldn't call, but non-stop control that I need you now.
And I don't know how I can do without. I just need you now.
Na scenie wystąpili także Gabrysia Mycielska wraz z zespołem oraz Janusz Nastorowicz.
Od ludzi była bardzo szczera, fajna energia. Dziękujemy bardzo.
Rewelacyjnie się tutaj gra, to jest fajny klimat, przede wszystkim tereny są przepiękne.
Zaśpiewał także znakomity Tomasz Szwed, który opowiadał nam o początkach swojej twórczości.
Dostałem płytę człowieka, który się nazywa Johnny Cash. No i później już poszło.
Imprezę poprowadził dziennikarz i krytyk muzyczny, wybitny znawca i miłośnik muzyki country Korneliusz Pacuda, który doskonale pamięta początki country w Polsce.
To były początki, można powiedzieć, od czasu, kiedy właściwie zaczęły się w Polskim Radiu moje audycje, czyli w 1976, a potem już na stałe w 1977 roku w programie trzecim.
A pomysłodawcą country pod Śnieżką jest prezydent Jeleniej Góry Jerzy Łużniak.
Z jednej strony mamy wspaniałą muzykę, słuchamy wspaniałej muzyki, a z drugiej strony mamy też okazję spotkania ciekawych ludzi, porozmawiania z tymi ludźmi, a jednocześnie też jak co roku też przyjeżdżają kabareciarze, którzy też umilają nam ten czas.
W tym roku swoją obecnością zaszczycił nas Andrzej Grabowski.
Znaczy, ja też go znam, właśnie mamy wspólnego znajomego. Takie starsze małżeństwo z Australii przyleciało do Nowego Jorku. No jadą na Manhattan, taksówkarz się pyta, skąd przylecieliście? Na co dziadek mówi, z Australii. Na co babcia, która nie doskrycie, mówi, tak mówił. Dziadek pytał się, skąd przylecieliśmy. Za chwilę taksówkarz, a z jakiego miasta? Dziadek mówi, Melbourne. Babcia, tak mówił. Pytał się, z jakiego miasta, mówi dziadek. Za chwilę taksówkarz mówi, uj, byłem kiedyś w Melbourne. Miałem tam najbrzydszą kobietę, jaką w życiu miałem. Na co babcia, tak mówił. Na co dziadek mówi, że cię pamięta.
Telewizja Dami już dziś zaprasza wszystkich fanów muzyki country do uczestnictwa w kolejnej edycji latem 2020 roku. Okres wakacji to czas, kiedy do jeleniogórskiego schroniska dla małych zwierząt trafia większa niż zwykle liczba bezpańskich psów i kotów. W tym roku jest ich wyjątkowo dużo.
Po raz kolejny powtarza się czarny wakacyjny scenariusz. Gdy rozpoczyna się okres urlopowy, zwiększa się liczba porzuconych psów i kotów.
30 kociaków jest to naprawdę dużo w tak małym schronisku. W sumie są przecudne, są piękne, ale jednak szukamy cały czas domów.
Można porównać, w tym roku naprawdę jest ogrom tych kotów, bo tak porównać te 7 miesięcy, to przyjęliśmy 120 małych kotków, a w zeszłym roku przyjęliśmy no trochę mniej, 90, ale jest to jednak różnica.
Zwłaszcza, że do końca pozostały jeszcze niecałe 4 miesiące, tak więc ta liczba z pewnością jeszcze się zwiększy.
Jeżeli chodzi o psy, to faktycznie czasami mamy takie sytuacje, że dziennie przyjmujemy, odławiamy czy jedziemy 6 psów. <laughs> 6 psów to jest również wysoka jakby liczba. Dziennie jak 6 psów, to możecie Państwo sobie wyobrazić, ile to może być miesięcznie.
Niektóre z nich zostały porzucone w wyjątkowo bestialski sposób.
Sytuacja taka, moi pracownicy wspaniali jadą na interwencję. Gdzie znajdują takiego psa? Ktoś oczywiście dzwoni. Znajdują go przywiązanego do głazu w rzece na 1,5-metrowej, powiedzmy, takiej smyczce. Czy jest to humanitarne? Ludzie, zastanówcie się, nie róbcie tego.
Dlatego kierownictwo Jeleniogórskiego Schroniska dla Małych Zwierząt przypomina o adopcji swoich podopiecznych. Jednak zanim zjawicie się Państwo w tym miejscu, warto dwa razy się zastanowić, aby pies czy kot po kilku miesiącach nie wrócił do boksu, z którego został zabrany.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu ogłosił wyniki tegorocznego naboru na dofinansowanie usuwania niebezpiecznego azbestu w naszym regionie. Do akcji przystąpiło 87 samorządów, które łącznie zawnioskowały o dotację w kwocie ponad 2 milionów złotych. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu tego typu pomoc zapewnia już od 8 lat, w efekcie czego na Dolnym Śląsku usunięto około 26 tysięcy ton tego odpadu. Dzięki dofinansowaniu dolnośląskie samorządy jeszcze w tym roku usuną około 4,5 tysięcy ton rakotwórczego azbestu.
Włókna azbestowe to podstępne przeciwnik dla naszego zdrowia.
Warunkiem przystąpienia do konkursu dla samorządów było wcześniejsze przeprowadzenie inwentaryzacji wyrobów zawierających azbest.
Zdrowia. Powoduje Stabilne włókna, tworzone z powietrzem, gromadzą się w organizmie i niszczą szpitala.
Gminy musiały także przedstawić program usuwania tego materiału zatwierdzony przez Radę Gminy.
Mogą powodować
Te gminy, które nie złożyły, bądź te gminy, które złożyły, a dalej mają taką konieczność czy potrzebę, będą mogły w następnym roku również ubiegać się o środki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, ponieważ ten program jest dwuletni.
azbestu na
Przypomnijmy, że do końca 2032 roku w całym kraju wszystkie wyroby zawierające azbest muszą zostać usunięte i unieszkodliwione.
To po wdychaniu włókien z uszkodzonych płyt.
W tym roku na terenie gminy Mysłakowice zrealizowano szereg mniejszych zadań inwestycyjnych. Mowa m.in. o infrastrukturze wypoczynkowo-rekreacyjno-turystycznej.
Gmina Mysłakowice cały czas rozwija infrastrukturę wypoczynkowo-rekreacyjno-turystyczną. W tym roku otwarto już ponad 20 takich miejsc.
Są to takie miejsca na łącznikach dróg albo przy długich odcinkach, przy których można sobie spokojnie na ławeczce usiąść, odpocząć, napić się wody czy coś zjeść. Dodatkowo jeszcze rozwijamy też bazę fitness zewnętrznych, czyli takich miejsc rekreacji, na których będzie można sobie poćwiczyć. W tym roku mamy dodatkowo powstało przy boisku w Karpnikach i przy boisku w Wojanowie nowe fitnessy.
Dodatkowo siłownie powstały też w Dąbrowicy i Bukowcu. Koszt utworzenia wszystkich takich miejsc pochłonął około 100 tysięcy złotych. Zadania zostały zrealizowane we współpracy z radami sołeckimi.
Mieszkańcy, widząc, jak do tej pory powstały takie miejsca rekreacji, chcą, aby w każdej miejscowości u nich też powstało takie miejsca i docelowo będziemy tworzyli właśnie w każdej miejscowości takie miejsce plac zabaw, do tego miejsce pod jakieś ognisko, pod jakieś spotkania i dodatkowo fitness zewnętrzny, aby można było poćwiczyć, poruszać się na świeżym powietrzu.
Na zakończenie mamy dla Państwa kilka istotnych informacji. W nocy z 17 na 18 sierpnia spłonął dach i część domu sołtysa z Bełczyny. Pan Tomasz mieszkał z synem i swoją matką. Niestety stracili wszystko. Można mu pomóc poprzez portal zbiórka.pl. Więcej na ten temat przeczytają Państwo na portalu internetowym Przeglądu Lubańskiego. 17 sierpnia na boisku ze sztuczną murawą w Parku Sportowym Złotnicza rozegrany został po raz pierwszy turniej dla dzieci. Obecnie miasto Jelenia Góra czeka na oficjalne potwierdzenie certyfikatu FIFA Quality Pro. A otwarcie boiska zbiegło się z inauguracją rozgrywek czwartej Ligi Dolnośląskiej. Na głównej płycie stadionu Jeleniogórskie Karkonosze pokonały Odrę Ścinawa 2-1. W Przeglądzie Lubańskim przeczytają Państwo również o nieuzasadnionym zgłoszeniu na numer 112. Mieszkanka Lubania zadzwoniła pod 112 do Wojewódzkiego Centrum Powiadamiania Ratunkowego i poinformowała, że pchnęła nożem swojego partnera. Kiedy służby dotarły na miejsce, okazało się, że jest on cały i zdrowy. Do zdarzenia doszło w piątek 16 sierpnia około godziny 20 w jednym z budynków przy ulicy Szkolnej w Lubaniu. Kobieta będzie odpowiadać teraz za nieuzasadnione zgłoszenie i interwencję służb ratunkowych. A ja żegnam się z Państwem, życząc udanego popołudnia. Do zobaczenia.